Siema widzowie, z tej strony Lewissek. E, dzisiejszy odcinek to taki jakby challenge, bo będziemy grali w Bedwars, ale mamy tylko trzy życia. To znaczy, em, po prostu jeżeli stracimy wszystkie trzy życia, jeżeli trzy razy zginiemy, to, to, to po prostu już nie możemy grać. To, to e, mu- musimy stać, e, no nic nie możemy robić. Ze mną dzisiaj jest Cmdix.
Siema.
No, em, no i będziemy robić ten odcinek razem. Dobra widzowie, bo e, nasz kolega miał Z W, więc gramy jeszcze raz to. Mm, no. Jakiś, jakiś gościu ma, ma setny level.
Dobra, daj kolejna runda. Co?
Jakiś, jakiś gościu tu ma ten sześćdziesiąty le- setny level.
Ja nie mogę.
Ja mam sześćdziesiąty drugi dopiero.
Ja tam nie wiem, ja mam chyba słaby.
Dobra stary, mm, ja kupuję glinę, ty kupujesz, nie wiem, coś i starałem się przeżyć.
Ja, ja kupuję kilo.
A, ale to nie może być tak, że, że my jesteśmy kompletnie bez wina, co nie? To jest nieuczciwe w stosunku do, do widzów, co nie? To jest nieuczciwe po prostu.
Bardzo nieuczciwe.
Po prostu widzowie, widzowie oczekują czegoś fajnego, więc...
No widzowie, żeście nie myśleli, że my nie jesteśmy jakimiś, żebyśmy, że, że my nie jesteśmy jakimiś pro, bo my naprawdę e, umiemy grać, tylko że dzisiaj mamy chyba jakiś, nie wiem, lag. Lag serwera normalnie.
Lak mózgu.
No właśnie. Więc żebyście nie myśleli, że my jesteśmy jacyś słabi. Bo naprawdę,
No, rozwaliłem beda, rozwaliłem beda! I przeżyłem, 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 pomocy, przeżyłem!
no.
Rozwaliłem beda i przeżyłem.
No tylko trzeba teraz tego różowego jednego i ja.
Dobra, mm, wiesz co, stop, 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 cho- chodź, chodź. Aha. Bo, bo ja bym się, ja bym się trochę dozbroił, wiesz?
Okej.
Ja bym się, ja bym się trochę dozbroił, poczekał.
Myśl...
On już, on już beda nie ma, my jeszcze beda mamy, tak?
Tak, więc lepiej...
Uwaga, bo tam jest dziura w ogóle.
No, bo lepiej, żeśmy się nie zblocktrapowali sami.
Bez kitu. Bo w moim przypadku... A? Co jest? O!
Ja sobie kolczugę kupiłem.
Ej, jednego rzuciłem, jednego rzuciłem.
Ale tylko jest jeden.
A, aha, no to już nie ma, dobra. Tylko że teraz mamy odkrytego beda, tak, tak jakby.
Spokojnie, mam glina.
No to kupuj.
Sam, sam, sam.
Po co, po co zbieram gena, jak ja mam tyle wełny, że to jest niepotrzebne.
Chłopco. Tamten.
Dobra, czekaj. Ja ogólnie tę te, tę dziurę zalepiłem, bo... Wiesz, wiesz jak jest, co nie? <laughs> Ej, morski!
A, ja się w ostatniej rundzie
Morski jest! Różowiek jest morski, różowiek jest morski, ja nie chcę zginąć. Bardzo. I wiesz, właśnie zginąłem, uwaga! Idzie nas morski, idzie nas morski na tym. Na, na jabłku złotym.
Spoko, on do różowego poszedł.
Stary, jeden morski właśnie zniszczył e, beda chyba żółtym. Żółci idą do nas z drugiej, a ten chce zniszczyć nam.
Chłop się, chłop się naoglądał filmików Fomiego.
Bro, bro chce być po prostu pro. Uja.
No, bro się bawi w Fortnite'a. A no i a propos.
Mam jeszcze jednego kolega, który nam narzuci T N T na łeb jak coś.
No wiem.
Ej.
No nie!
Nie, jeszcze zginąłem.
Dobra. Dobra, ale było blisko. Było blisko.
A, a, ty, a ty też zginąłeś, tak?
No też.
Nie no, po prostu, kurczę, jak, jak, jak robimy, robimy taki fajny challenge w ogóle, a nagle z dwóch stron nam idą ziomki, e, e, morscy, którzy, którzy są z, z zawodowcami, co nie? To jest jakiś...
No zawsze jak się robi jakiś challenge, zawsze coś musi wyjść nie tak.
Bez kitu. Ale kurczę, akurat, akurat, kurczę, no... Hmm. Żeby...
Wiesz, że teraz bym trafił się jakiś... Nie wiem pojęcia.
Żeby byli sami żółci, to, by, to może byśmy ich porobili, ale... No oczywiście nie.
No oni przecież muszą iść normalnie z ziomkami swoimi.
A jeszcze w dodatku jeden morski zniszczył żółtym, a drugi nam. To... Nie no, ale, ale po prostu do, dobrze byli, dobrze byli.
No, zawsze nam coś trafiłem prosi. Tacy, którzy są lepsi od nas.
Nothing can stop me. I'm all the way up. Ej, aha, dobra, ten. Spadłem, więc on... Aha, bo my... No, stary, zapomniałem po raz chyba już trzeci, że my robimy ten, ten challenge. I teraz spadłem. Hmm. Po prostu leciałem na krechę. Uwaga, bo tu idzie kolega.
Dobra, kolegę bierz i koniec. Bierz kolegę na wycieczkę szkolną.
Uwaga! Uwaga, jest tu.
A sam.
Jest drugi tutaj.
Ja nie mogę.
Czekaj, nie, bo ja, bo ja mam mało H P, a idzie nas tu ten, ten. Ten drugi.
Box, box, box. Box.
Mam mało H P, bo, bo ten. Bo full damage'a dostałem. Nie, wiesz co, ja schodzę na dół.
Dobra, sobie, że...
Bo ja mam coś teraz z nim bić. Zaraz, teraz sobie kupię jabłuszko jakieś.
Ja też nie będę się z nim bić, kurna. Ja będę budować słup. Ja buduję słup i koniec. Jest.
Nie.
Znokowany.
Nie, nie, nie.
Dobra, S pierwszy.
Kurczę, nie wychodzi nam coś to. Um, będzie problem. Nie no, dobra, dobra, ale trzeba pokazywać, że my, że my jesteśmy tacy idealni też. Uwaga!
Gość myśli, że trzeba beda zniszczyć.
Tu jeszcze, jeszcze, jeszcze dostałem za jego killa, dlatego że go strąciłem.
Dobra, wiesz co, ja bym, ja bym gdzieś tam uciekł, bo no nie ma co się teraz z nimi bić, wiesz?
Mam wszystkie golden apple. Dobra, ej, teraz się zbroimy. Zbroimy się teraz.
Tak?
Musimy się wyzbroić.
A ja jeszcze zbroi nie mam. Mam tylko trzy te.
Ej, to masz żelazo i sobie kup kolczugę jak coś.
A gdzie no?
Kolczuga ci się przyda.
Dobra, biorę, biorę to złoto, wy, wydaję, bo po co mi? Siu, biorę. Ej, mam T N T-ka, to możemy zrobić tam T N T Jumper, tylko się trochę pod, podbuduję, wiesz?
Nie, lepiej żebyśmy nie robili T N T jump.
Dawaj, robimy jakby co, już. Już, już, już tacie ci zrobię. Trzy. Już!
No nie!
Nie gadaj.
Ginąłem. Chłopie, mówiłem, że jestem zły dość.
Za wcześnie, za wcześnie. Ale dobra, nie, no, spoko, spoko, spoko. Jest, jest git. To nie jest git, bo jestem sam.
Ja jestem lepszy w Fireball Jump. Ja jestem lepszy w Fireball Jump.
Skąd ten, skąd tam się w ogóle niebieski zrespił? Dobra, nieważne. Mm.
Chłop się zespawnował.
Błagam, żeby to było ten... Nie, bo wiesz co? Chyba będziemy grać ostatnią gierę, bo, bo ten odcinek będzie się du dłużył i dłużył, a my, a my nic. To e, teraz spróbujemy wygrać.
No, ja się przy odcinek przecież.
Co?
Trochę trzeba przytnąć to.
No wiem, że trzeba przyciąć, ale no.
Żeby trochę...
Wiesz jak jest.
Widzowie, informuję was, że y, będzie trochę przycięty odcinek, ale jeżeli będą dedy, to nie przytnę ogólnie.
Dobra, stary, ten, e, ja kupuję glinę.
Y, biali, biali już idą.
Ale weź to...
Chłopie, knok, knok musi być. Dobra, ale dobrze. Dobra.
Dobra, ci, ci biali... Coś, coś, coś próbują. Znowu, kolejny próbuję. On się domaga, pom- on się, on się pomocy do jakiejś domaga.
Buduję sub, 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 sub. Dobra.
Aha. Nie no, no nie no, jeszcze sobie jestem dalej.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
Dobra, ten odcinek będzie na pewno skrócony, wiesz co? W ogóle ta runda będzie wycięta.
Nadal zginę.
Musimy...
Nie mam pojęcia, może zostawię. W ogóle nam się tak biali od razu nas, biali od razu nas podjeź, podjechali, no.
Kidosek. Gościu ma kidosek.
Oni, oni raz...
Brama o tytuł Kidosek. Is fn. Is fn. Tego... Ej. Hej, is fn. Co nam u ciebie? Is fn. <laughs> Ja nie wiem. Is fn.
No to jest ostatnia runda, żeby odcinek się tak długo nie ciągnął.
Że wiesz, że było takie, że początek uuu, a koniec uuu.
No więc teraz, teraz jest rezultat.
<laughs> Rezultat taki, że giniemy w pierwszej minucie.
<laughs> Plus jeden. Może tak będzie.
Kurczę, Endstone'a kupili, Endstone'a kupili. Poświęciłbym się, ale nie chcę już tam.
A ja glinę. A ja kupiłem glinę. Czasem my kupujemy glinę.
Wiesz to, ej, ej po, pomóż, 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 bo, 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 bo ja tu jestem w ich bazie, bo ja tu jestem w ich bazie.
Kupię, kupię.
Teraz siedzę tutaj w ich bazie. Potrzebuję małej pomocy. Bo, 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 bo nie mam ani jednej wełny, nie mam, co nie?
No poczekaj. Czekaj. Y, ja kupię T N T i ich zasadzimy na T N T.
No, nie mam wełny, <laughs> nie mam jak tam pójść.
Dobra, dam ci y, pół staka wełny.
Fajnie było, bo ja to sobie tak po prostu muszę teraz stać. Na shifcie.
O, o.
Bo, nie, bo, bo ja po prostu nie chcę zginąć. O, o, chodź, daj. Daj, daj.
Chodź. Masz.
Masz towar?
Pół staka.
Dzięki. Postaw, postaw. Czekaj. Dobra. Aha.
Ej, co się stało?
Ale scam. <laughs> Scam T N T nie wybuchło.
Ej, no. Nie, no, pierwszy
Nie, ej, nie, to jest jakiś scam, co ja? Postawiłeś T N T, a on nic nie zrobił Endstone'owi. To jest jakieś inne.
to był dosłownie scam. To jest scam.
<laughs> To jest scam. E, cztery złota na, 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 na taki scam to chyba jakiś żart.
Ej, masz, masz, masz żelazo, kup sobie wełnę. Dużo kup sobie wełny. No ja nie mogę! Czego jeszcze?
Chyba, e, daj mi tego T N T, daj, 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 daj mi go, daj mi go.
Masz.
O, dzięki, dzięki.
Masz.
Dobra, stary, chodź, pa, pa, pa.
Kubikson. <laughs>
<laughs> Kubiks. To jest, to jest nick po prostu dwa tysiące czternaście, albo jeden.
Dwa, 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 dwa.
A on ma skina Fomiego.
No.
Aha!
No i nie gra jak po mnie.
Stary. No, dwa H P!
Aha.
dwa H P mu zostawiłem. Temu Kubiksonowi.
No a u nas gościu nam zabudował spawna.
No ja, stary, to, to będzie kolejny, kolejny, kolejna runda do wycięcia. Dobra. Ym,
Koniec, koniec gry już jest chyba. Myśmy kończyli.
dobra, widzowie, no to ym, zaczynamy gierę.
Dobra.
My, my już po takiej lekkiej, leciuteńkiej rozgrzewce, ale tam parę rundek było tylko. Więc zobaczymy, jak to będzie. Ym, no. No dobra. Niech się dzieje. Kurczę, ale pamiętaj, e, pamiętaj C M D X, że mamy niestety tylko te trzy życia, więc no musimy grać safe i nie safe w jednym ogólnie. To jest trudne, ale
Dobra. To się zaczyna rundka.
się mm, raczej dużo youtuberów na nagrywało takie coś, że nawet mieli jedno życie, więc no nie widzę problemu. Czekaj, bo ja kupiłem wełnę, ale trudno, już się buduję.
No dobra, już obu- ja buduję już tą wełną. Mam to gdzieś.
E, potem gliną po prostu zrobimy.
Kurczę, ale tu... Ale tu cofa bloki. O ja, o ja, dobra. Niebieski.
To niebieski, chłopie!
Dwóch niebieskich.
Chłopie, co, co ty mówisz?
Nie żyję, nie żyję. Dobra, <laughs> let's go, stary. Miałem dwa serduszka, miałem dwa serduszka, miałem dwa serduszka. Refik. Dajcie mi refa. Dobra, dziękuję.
Daj mi jeszcze gliny. Ja muszę zrobić safe obudowanie. Ja to totalnie.
dziesięć sekund do następnego diaksa. Chodź, pomóż mi, pomóż mi, bo, bo diaksa będziemy.
Ja ich drewnianym mieczykiem porobiłem jak coś.
O ja, właśnie, ja też, ja też ich biłem drewnianym, ale... Ło!
Dobra, pierwsze życie poszło.
Nie? No nie! Pierwsze życie poszło, ja nie mogę, stary. Zabiłem jednego.
Oh my gosh, oh my gosh! Oh my...
Dobra, załatwiłem, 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 porobiłem.
Chłopie!
Tylko, czekaj, bo, bo już są dwa diaksy.
Chłopie, że to poszło.
Bo... Aha, ty już masz tylko jedno życie.
No, chłopiec, chłopie, on mnie porobił normalnie.
Ło.
Chłop to jest, nie wiem, jakiś impossible. Dobra.
Stary, bo ja nie, bo ja nie mam wełny i mam dwa diaksy. Już tam kupuję prota szybko.
Ja ich teraz kamiennym będę musiał.
Żebyśmy...
Albo będę ich blok trapować.
No, oni są dobrzy, oni, oni ogarniają, oni ogarniają.
No wiem. Oni bardzo ogarniają.
Się bardzo ogarniają.
Wręcz. Dobra, blok trap, ale blok trap był. No dobra, koniec.
Nie, nie, a, bo ty... Stary... To kurczę, dobra, nie, szczerze? Ja teraz muszę jakby grać trochę bardziej safe, czyli w ogóle, raczej beda to już w ogóle zostawiam kompletnie, już, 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 już mi bed w ogóle niepotrzebny. Co nie, jakby? Co? Nie. Ej, czekaj, ja mam jeszcze jedno życie, czy, czy nie mam tego życia w końcu?
Nothing can stop me. I'm all the way up.
No ogólnie ja już, ja już jestem ogólnie...
All the way up.
Nie, stary, bo ja, bo, bo ja już też nie żyję, ale nie wiem, ja, ja nawet nie wiedziałem, czy jeszcze mam to jedno życie, ale dobra, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jestem na...
Teraz muszę jakoś, nie wiem, na kartę zapisać czy takiego. Bo to...
Jesteśmy w kolejnej rundzie, wszyscy zginęliśmy ogólnie.
<laughs> Ale weź tego, ale weź tego nie, nie mów tak, żeby jakieś bambiki jesteśmy kompletne.
Więc... Ale no ogólnie prawie byśmy mieli trzecie miejsce, więc... Chyba. Nie mam pojęcia. Ale może byśmy mieli, ale... <clears throat> Chłopie, totalnie trafiliśmy normalnie na sąsiadów, którzy byli koksami totalnie.
Nie no, stary, ale...
Dorównywali Fomiemu.
Na, następny challenge zrobiliśmy, musimy zrobić trochę bardziej easy, bo ten jakby dla nas jest trudny. Dla, nie no, dla, dla takiego asasinka czy innego Elamordo to było proste, ale dla nas to... Poświęcę się i je, swoje jedno życie. Poświęciłem się, ale zniszczyłem im beda.
No i dobrze, ja też tak robiłem.
Już mam dwa życia.
Dobra, to lecimy, lecimy.
Pamiętam, jak było takie też na Coxcrafcie, że jak niszczyłeś beda na kucaku, to on się nie niszczył. <laughs> I to było najgorsze.
Jest jedno.
Co? Nie, ja stary, mam jedno życie, bo postawiłem sobie klocka przed twarzą. Ja teraz gram...
A ja mam to...
Ja teraz gram mega safe, co nie? Nie.
A ja, gram, a ja mam nadal trzy ogólnie.
Ej, ma, ej masz, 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 bo, bo ja kupiłem dwa przez przypadek.
Thanks.
Nie, to... Nie, co ja zrobiłem?
Graj safe, bądź ciągle w bazie.
Czy jakby...
Tam jak mi się...
Ja teraz idę na Igena. Ja teraz idę na genę tych morskich chyba.
Okej.
Co to było?
Nie mam pojęcia.
A, już wiem, co to było. Jakby... Jak wyjdziesz poza bezpieczną strefę, dostajesz obrażenia. Jest jakby dźwięk konia, więc to jest...
Wiem to. Biały jest u nas.
Biały? Wrócę.
Ta, biały jest taki mega...
Nothing can stop me. I'm all the way up.
Nie no. Mieliśmy.
All the way up.
Lecę fire'em. Co? Cały czas mnie kurczę wywala fireballa do Voida. Nie wiem. Zapomniałem chyba, jak się robi te fireball jumpy. Nie wiem, czy to jest jakieś zepsuty. A gdzie ty jesteś, bo ja cię nie widzę. Czekaj.
Musimy jakiś łatwiejszy challenge wymyślić. To nie znaczy, że my nie jesteśmy po prostu pro, tylko ogólnie po prostu my nie mamy już ogólnie e, trochę wprawy, bo mieliśmy lekką przerwę.
I mean lekko. Ja... Ja niedawno wróciłem po dwóch, po dwóch latach nie grania, więc no. Ale, ale ty Cmdix chyba też tak, też tak miałeś, że po dwóch latach, co nie? Coś, coś, coś ponad C M D X-a nie ma? Nie wiem czemu.
E, ja ze dwóch.
Dobra, dobra. No, czyli zostałem sam.
Więc zrób cięcie jak coś.